O, siema, siema, Gawdik. Szybko wbiłeś. Yy, co tam, co tam? Jak sobie zobaczysz, to dorobiliśmy się kilku killerów, nie? Kupiłem Legiona, Spirit, Plague, Ghostface'a, Hag też, bo dzisiaj gramy może Hag i Nightmare'a. Zobaczymy. Teraz chciałem rozdać ten hajs zarobiony wczoraj. Zobaczymy, czy będzie chociaż jeden level barbe- barbecue. Jo, pierwszy level barbecue. Nawet mi na niego nie stać, siema, dobra. Nie ma co płakać. Hag potrzebuje Sloppy, Ruin, Devoura możemy wrzucić dla zabawy. Hag się nie gania, więc Spice from the Shadows nie ma sensu. Noeda dorzucimy, ale i tak gramy Bubą. Bubą się lepiej farmi hajsy. Bez pracy nie ma kłacz. Nie, serio, zastanów się, czy, czy jestem ci albo coś za to winien, albo czy mogę ci jakoś pomóc w zamian. Mm, movement speed i tantrum, ok, jest spoko. Knockout jest niepotrzebny trochę, ale nie mamy nic lepszego, co? Noeda nie mamy. Mamy Noeda. Wrzucimy, dawno nie grałem z Noedem. <laughs> Masz gwarantowane, nie? Smok będzie, będzie nagrany, słuchaj, będzie highlightem kanału. <laughs> No to dzisiaj nie ma, nie ma, że boli, dzisiaj idziesz szybciej spać. Swoją drogą, co to za komenda points? To jakieś boty z Twitcha? Ono, co ty? Kanał do powiadomień. Ekstra. No, generalnie z tym YouTube'em to mam takie dość mieszane uczucia, bo wbrew pozorom zajmuje to całkiem dużo czasu. Tylko mam jeszcze takiego farta, że ten czas mogę znaleźć w pracy podczas tygodnia na obróbkę. Jeżeli nie mam zajętego dnia, to powiedzmy tą godzinę pomiędzy spotkaniami czy coś takiego jestem w stanie wyrwać. Więc z jednej strony jest to dużo więcej roboty niż tylko streamowanie, ale z drugiej strony YouTube jest chyba fajną, będzie, bo na razie nie jest, fajnym narzędziem marketingowym, nie? Trochę ludzi więcej jednak szuka na YouTubie czy tutoriali, czy jakiegoś builda niż, niż na Twitchu.
Najważniejszy bot na Twitchu ma komendę points. No co ty w ogóle, gdzie tu się ustawia boty? To są jakieś ustawienia tego kanału? Nie wiem. Steam Elements to podstawowy bot. A, zobacz. E, mamy jedną latarkę. Aż mi się chce Demise wziąć. Zamiast Whispers, co? Weźmiemy Demise, zrobimy gościowi złą grę. <laughs> Ty, muszę poczytać o tym, nie? Steam Elements, czekaj, już sobie wygooglam. Stream, Stream Elements. E, już, już patrzę. Zapiszę to sobie, jak zrobię przerwę od streama, bo pewnie później pójdę się ogarnąć trochę, to na pewno poczytam. Stream. A no faktycznie. Jest coś takiego. Nie, to nawet ma jakieś gwiazdy na, na YouTube'a. Wow. Spam protection, activity feed. No te wszystkie tipy i story to tak wiesz, nie? A jak długo nie ma prawdziwego hajsu związanego z tym, to to jest fajna opcja, nie? Dawać ludziom za loyalty jakieś punkty wewnętrzne, okejka. Ale żadnych tipów nie będę nigdy chciał chyba. My- Myślę, że... Myślę, że moja praca codziennie przynosi mi dość dochodów, żeby się nie bawić w monetyzację <laughs> frajdy. Jeżeli nie potrafię ustawić. No słuchaj, to, to się jeszcze obczai, nie? Muszę poczytać o nim, bo powiedzmy sobie szczerze, jako programista moją główną robotą jest ustawianie botów <laughs> w pewnym sensie, nie? Szczególnie w projekcie, który robię na własną rękę ostatnio. Albo raczej robiłem. A jeszcze jak... No, dobra akcja, słuchaj, możemy się zgadać, czy na Discordzie, czy... Wiadomo, zawsze lepiej jest mieć... O, zobacz, trafiliśmy aż na dwóch. Jeden zrobił T-baga i to jest ta osoba, która ma... ma latarkę, więc uderzamy go mele i wytracamy mu uży... użycie latarki.
Nie, myślałem, że da się go podejść. Nie. Swoją drogą poświęciłem jednego perk slota tylko i wyłącznie dlatego, że ten ziomeczek wziął eventową latarkę i by nam robił linkowane blindy, nie? Nienawidzę czegoś takiego. Naprawdę z ręką na sercu wolę stracić perk slota, a ukarać, nie? Ten gościu był jeszcze? No co ty? Wiesz, chciałem się zająć takimi botami na start, bo myślę, że mogą być przydatne, nie? Im dłużej nie mam tego bota, tym więcej tracimy tak naprawdę, nie? Haha, widzisz? Nie wiesz o tym, że piła mechaniczna działa przez te, przez okna, gościu. Działa, działa. Tylko trzeba mieć trochę taktyki, a nie robić to na pałę. Oni siedzą na którym? Na żadnym generatorze. Nie widzę ich, są blisko. Tu by się przydał Pop Goes the Weasel, nie? To by było życie dopiero, braciszku. No i zobacz, te kruki, nie? Te kruki robią nam grę. To jest kolejna gra, dzięki której... Dzięki której widzę dzięki krukom więcej niż barbecue, taka prawda. Nigdy bym jej nie znalazł bez kruków. Boję się, że mi ten generator robił, muszę się cofnąć. No zobacz, jakie ziomeczki, nie? Zamiast się leczyć, to poszli od razu do generatora. Pytanie, czy tam jest gościu? Nie, nie ma. Chociaż najlepiej będzie iść tą drogą i zobaczyć sobie, czy ziomeczek tu się nie skitrał gdzieś. Na pewno kopniemy im. Aha, dobra, ten jest tu. No to nie kopiemy generatora. Lepiej jest w takich momentach mieć presję na survivorów. Taki hotshot z ciebie. Zobacz, taki hotshot, nie? Jeszcze musiał steabagować, a padł w ciągu dwóch sekund. Trochę przypał. Ja w sumie się nie gniewam na takich teabaggerów, po prostu, wiesz, survivorzy mają taką opcję, że mogą podkurzyć i zebrać agro killera na siebie właśnie w taki sposób, nie? Robisz teabagi, jesteś w jakiś sposób niemiły. A prawda jest taka, że killer ma więcej opcji, bo killer może cię sfokusować, może cię stunelować, może cię zeslagować, może ci zabrać itemy, no i znowu robisz mi generator, jo? Czy nie?
Widzę cię, Steve, idź stąd. Widzę cię, idź. Nie będę cię tunelował. Gdzie jest twój przyjaciel? Brakuje mi barbecue. A nie, już są wszyscy zhukowani. O, tu byłeś cały czas, widzisz? O nie, zepsułem. To była moja wina. No, nie ma sensu tak kompletnie rujnować komuś gry, skoro i tak wygraliśmy. Kiedy stream odpaliłem? Uff, jakieś piętnaście minut temu. Właśnie rozdaliśmy perki do hack, żeby zobaczyć, czy trafimy na barbecue. Ale nie, nie trafiliśmy na barbecue. Nie widziałeś? No nie wiem, nie wiem. Wy się ogłaszacie chyba na kanałach na Discordzie, nie? Ja w sumie tego nie robiłem. Nie wiem, czy, czy wypada. Tak, ja gram tylko killerem, nie? Jestem mainem killerów. Survivorem potrafię tak, że nie chcecie mnie w swoich teamach. <laughs> Czemu gram? Nie wiem, nigdy mi nie sprawiało frajdy w drugą stronę, nie? Aha, zobacz, gościu wie co robi. Muszę podejść. Nie, no dalej. No dobra. No i co, gościu? Znowu byłeś za, za wolny, nie? Najpierw mi steabagował, teraz był za wolny. Czemu? W sumie ja nie obczałem tych perków, nie? Killerzy mają ile? osiemdziesiąt sześć perków, a survivorzy <laughs> mają ponad stówkę. I ciężko mi się gra, nie? Też jestem tak przyzwyczajony do bycia killerem, że nie wyobrażam sobie a, gry z perspektywy trzecioosobowej. Jedyne co robię, to tak jak są eventy, nie? To jeszcze zagram sobie Survivorem, żeby zgarnąć um, jakieś daily albo zgarnąć koronę. Chociaż tych koron nawet nie robiłem, wkurza mnie ten event. Jest bez sensu. Wiecie, że ta korona jest taka sama jak korona trzy lata temu, nie? Jedyne co zmienili, to dodali, pff, nie wiem, dwa paseczki do tej korony. Wkurza mnie to strasznie. Tak naprawdę ta korona sprzed dwóch lat czy trzech lat wygląda ładniej niż ta korona, którą dali nam w tym roku. To, to, to jest straszne. Ty, goście, ale ja was zostawiłem bez tunelowania, żeby się pobawić jeszcze, a was nie ma.
No nie ma ich. Dobra. Do kolekcji niby warto zbierać, a na tym koncie, skoro założyliśmy je wczoraj, nie mam nic, nie? Żadnej korony nie zrobiłem, bo gram tylko bubą i <laughs> zgarniałem koronę tylko, bo jest dwieście pięćdziesiąt punktów. A w sumie zaraz idziemy jej szukać, nie? Jak dwieście pięćdziesiąt punktów, to znacie mnie, ja nie przeżyłbym, jakbym stracił. dwieście pięćdziesiąt punktów to jest, kurczę, czasami można jednej gry nie robić, żeby perka wyrwać. Tam jest hatch. Czy nie? Czemu ty tu chodzisz, gościu? Tu... <laughs> Sorry, musiałem go zgarnąć chainsawem, bo kolejny raz to są dodatkowe punkty. Jakbyś się nie rzucał, to bym cię zabrał do hatcha. Dawaj, gościu, nie rzucaj się, nie widzisz, że troluję? Idziemy do hatcha. Zobacz, to jest kolejny gościu. Gawlik pamięta, chyba wczoraj mieliśmy taką akcję, że brałem gościa do hatcha, a gościu zrobił D C. <laughs> Wziąłem go na rękę i wrzucił D C. <laughs> No dawaj, dawaj. Szukamy razem? Chodź, poszukamy razem. Tu jest, patrz. Słyszę hatcha. Patrz. No gościu, no bierz tego hatcha. Obiecuję, że cię nie... Mogłem cię zabić przecież, ogarnij się. Dobra, jak zaraz nie pójdzie do tego hatcha, no właśnie. To już chciałem mówić, że zdzieram z niego killa i do widzenia. O, dostaliśmy achievementa, wow. Pierwszy milion blood pointów. I tak miałem mało. Nie wiem, jakoś ciężko wyfarmić te punkty na tych survivorach.